Mobilki potrzebuję na Floriańską dojechać. W którym miejscu należy skręcić z Piłsudskiego bodajże?
Kolego, chodź na kanał 23, na tą Floriańską, chodź na kanał 23. Gdzie ty jesteś teraz?
Teraz jestem, wjechałem do Siedlec, to jest Warszawska.
Jedź prosto, miniesz wiadukt i na pierwszy siatak na prawo skręć.
To już Floriańska?
Nie, to też mam Wojska Polskiego. A co tam szukasz na niej?
Floriańska 50-50 taki adres, tam jakaś fundacja jeszcze coś.
Jest, tylko skręcaj, jak wiadukt miniesz, to na pierwszy siatak na prawo skręcaj.
Słucham?
A tu się dojedziesz do znaku, do siatek, na siatach na lewo.
I już Floriańska będzie?
Jeszcze nie, bądź tutaj, bo ja widzę, ty się zgubisz.
A będziesz na tym kanale?
Tak, Dede, u tego cię prosiłem. Tu piszesz.
Dobra, dzięki.
Dzień dobry panie, dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie Jacku, dzień dobry, panie Jacku.
Widzę, że roboty masz trochę, co?
A no to trochę jest. Jacek, ale przedwczoraj było trochę więcej roboty jak dziś.
A, o ten wypadek?
No, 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 szale, co samochód osobowy obusem się walnęli. Kolego, gdzie dojechałeś już? Kolego, na Floriańską.
Jestem na wysokości Powstańców Warszawy. Korek jest mały.
Dobrze, dobrze, jak miniesz ten wiadukt, skręcisz, to daj znać.
Dobra, dzięki.
Jacek, a ty gdzie jedziesz? Tylko nie, no to jedziesz na Kińskie do 42.
Tulipana.
No idziesz, ja wszystko wiem, ale nie mówisz <laughs> adresu i wiem, gdzie ty jedziesz.
Wszystkie firmy znasz, gdzie jeżdżę. <laughs>
No nie wszystkie.
Kolego, dojeżdżam do wiaduktu.
To wjeżdżaj na wiadukt i na pierwszy siatak na prawo skręć.
Dobra.
A później pojadę do Nomi, później pojadę na Ujrzanów, napis, a później na Terespolską do Mostostalu i Karola.
Jacek, tylko cud jaki cud Mostostal, a tu się Oszanów.
No może i tak zrobię.
Kolego, skręciłeś na siatak na prawo?
Tak, właśnie skręciłem teraz w prawo.
Do siata dojedź i na siatak po łuku na lewo.
Dobra.
Jak skręcisz, to na następnych siatach prosto pojedziesz. Tam też jest mały znak na Łosicę. 698 podane.
Ogólny Siedlce.
Tak jestem.
Panie kolego, potrzebuję ulicy Majora Henryka Sucharskiego, firma Majpak. Wlatuje od Węgrowa tą 696.
Bardzo dobrze. Dojedź do pierwszego ronda i na lewo.
Na pierwszym rondzie na lewo i dalej, panie kolego, jak?
Pierwsze światła prosto przejedziesz i daj ci trzy kasze, dobrze?
Dobrze, dobrze, to się odezwie, dobrze. Panie kolego, ale jeszcze raz się zapytam, tu przez te tory tam kolejowe, to tam stop był, to prosto mam wlatywać, tak?
Prosto, prosto, aż do ronda dojedziesz, kolego, i na rondzie na lewo.
Dobrze, dobrze.
Kolego na Floriańsko, gdzie jesteś?
Na światłach stoję.
Dobrze, jak miniesz, to daj znać.
Dobra. Kolego, jadę na Floriańską, minąłem pierwsze światło po skręcie w lewo.
Dobrze, dojedź do ronda, przez rondo prosto przejedziesz i jak miniesz rondo, dojedziesz do siata i na siata skręć na prawo i już masz ulicę Floriańską.
Dzięki wielkie, kolego.
A Munet 55 będziesz miał z lewej.
Dzięki.
A tutaj kolega skręcił już na rondzie na lewo?
Tak, kolego, na tego Majora Sucharskiego skręciłem na rondzie w lewo.
I przyjeżdżaj i teraz dwa światła prosto, dwa światła prosto i do ronda dojedziesz. I jak dojedziesz do ronda, to na prawo.
Dobrze, jestem przy pierwszych światłach, przejeżdżam je na wprost.
No jak skręcisz na rondzie, to daj znać.
Dobrze.
Bartek?
Tak.
To jest ciągniesz kogoś?
Tak, ciągnę. A co ma już u?
Nie, to tak włączyłem radio, to mówię, przywitam się.
I bardzo dziękuję za to. I co, lecisz już do Finny?
Przy jeden punkt i jadę.
Ma już, tylko warszawsko weź troszkę unijaj. Jak też leciał, tam ma coś robią, chyba pasy malują.
A nie mam jak ominąć. Postoję najwyżej.
No jak nie dasz? Dasz radę ominąć.
Ty, ale tak mnie dzisiaj ręce bolą, że mi się nie chce kręcić.
A, to już inna sprawa.
Prośba do restauracji Barbarossa
To się mnie wolno z tyłu.
z Warszawy.
Kolego, co ty szukasz?
Kolego, na tego majora Sucharskiego skręciłem na tym rondzie w prawo teraz.
Starowiejska czy Starowiejska, tego już właśnie nie pamiętam.
Kolego, słuchaj, ten bar jest na Starowiejskiej 12.
Ale jak tam trafić na tą starą...
Panie kolego, na tego majora Sucharskiego skręciłem na rondzie w prawo.
Jedź prosto, kolego, jedź prosto teraz. Już jedź prosto do ronda, przez rondo prosto i na siatach na lewo.
Dzięki, jak będę miał kłopot, to pozwolę sobie jeszcze zadzwonić.
Kolego, do tego baru z Warszawy wjechałeś, to jedź prosto. Aż miniesz pięć siater. Pięć siater miniesz i będziesz miał Starowiejską.
Dzięki, dzięki serdeczne.
Kolego, a ty do ronda dojeżdżasz?
Na tego majora Henryka Sucharskiego, tak, teraz dolatuję do tego ronda, co panie kolego mówiłeś, że mam na wprost nie brać.
Tak, tylko jak będziesz mijał to rondo, to zjeżdżaj na lewy pas i później na siatach na lewo skręcamy.
Dobrze, na pierwszych światłach, które będą zaraz za rondem, tak?
Tak, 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 bo tego ci każę zjechać na lewy pas.
Dobrze, dobrze.
I teraz pięć świateł i trafię do tej Starowiejskiej.
I teraz jedź prosto, kolego, na Starowiejską. Pięć siater miniesz i będziesz miał ten bar. Od prawej strony. Za kościołem. Kolego, skręciłeś na siatach na lewo, tu jeszcze stoisz.
Już właśnie skręcam, zapaliły się światełka, już skręcam właśnie na lewo.
Dobrze, teraz dwa ronda na wprost. Dwa ronda na wprost i pierwsza ulica na prawo.
Dobrze, i wtedy się znów odezwać, tak?
Tak, tak.
Panie kolego, skręcam teraz w tą pierwszą ulicę na prawo, za tymi dwoma rondkami.
Bardzo dobrze, kolego. I teraz miniesz, taka rura przychodzi przez jezdnię. Jak ją miniesz, to pierwsza uliczka na lewo. Tam masz wiadukt podany wysokość 3,5 metra i tą uliczkę wjeżdżaj, bo ty dojedziesz.
Dobrze, podziękował bardzo.
Ja czekam, aż dojedziesz, to powiedz, że dojechałeś.
Dobrze, panie kolego, przejeżdżam właśnie pod tą rurą.
No jedź i pierwsza ulica na lewo teraz. Tam też widział znak stoi, wysokości 3,5 metra.
A nie, bo tu jest szlaban, jakiś wjazd do firmy, to dalej, tak?
Dalej, dalej, dalej. To jest normalna ulica.
Przy takim dużym słupie.
Tak, już widzę, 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 tam jest oznakowanie właśnie na ten wiadukt.
No bo tam rura przychodzi ostatnia i tego.
No, to teraz będę właśnie skręcał w lewo, tu jestem 3-5.
Jak znalazł?
No właśnie nie widzę tego Maybachu przed tą rurą.
Z lewej strony masz.
Z prawej?
Z lewej.
Z lewej, tak?
Tak, tam co te senice są, bo tam są wiesz Chiny koło siebie.
A, podziękował, to przejechałem właśnie, to kawałek przejechałem, muszę cofnąć. Jest tabliczka, panie kolego, Maybach. Podziękował.
Kolego, ja jeszcze na tą Starowiejską minąłem teraz Kochanowskiego. Daleko mam jeszcze?
Jeszcze dalej, jeszcze dalej, kolego, na Starowiejską.
Jak tu jadę Piłsudskiego, to dobrze jadę.
Dobrze jedziesz, to jest przeruszenie właśnie ulicy Starowiejskiej, przeruszenie ulicy Piłsudskiego. Jeszcze trochę do przodu. Przynajmniej jeszcze Wasiata na wprost.
Dzięki.
To jest moment Starowiejski 12. Ktoś o niej się pyta i chce się dowiedzieć o niej więcej, to przez radio nie podaje, tylko podaje, jak może znaleźć na mój temat. Młynarska Bartek Siedlce i wszystko może o mnie poczytać.
Dlaczego ty to robisz?
Własnej chęci. I druga rzecz, czas zajęty, Andrzej, a druga rzecz, osoba nieustanna jest komuś jeszcze uczynna. Czuję się uczynny i w radości jeszcze uczynny do tego. Bo pieniądze też się przydają, bez pieniędzy też ciężko żyć. Tak?
Bartek, tam słyszałeś, jak tam wróżka na Międzyrzec może?
Nie, kolego, ja jestem prawie 40 minut tutaj na tym kanale, to nic nie słyszałem.
Dzięki, dzięki, tam miłego, powodzenia.
Nawzajemnie. Słuchaj, a siedzisz w domu, nic nie robić. Trochę Rusin poznaje się. I tak i ja czuję, wiesz, uczynny i to są czasami...
Kolego, który tak ładnie przez Siedlce prowadziłeś, jesteś może na radyjku?
Tak, słucham cię, kolego Bartek Siedlce, co ci pomóc?
A już nie umieją czytać map. No ci nie umieją map czytać. Nie wiem. Niektórzy nie umieją jeździć po GPS-ie, a już nie umieją dane wpisywać. I oni się gubią. Tak, jestem.
No słuchaj, chciałem w radiu sprawdzić się zapytać ciebie, czy mnie słychać dobrze.
Słychać bardzo dobrze.
Dobra, to dzięki, Tomek, Bartek, no na razie, powodzonka na podium.
Nawzajemnie. I dzięki radiu, słuchaj, dużo osób poznałem. To znaczy część z radia, część osobiście się zna, bo nie jestem w stanie wszystkich poznać osobiście. Skończyłem szkołę, to zacząłem pracować w domu. 5 lat robiłem, przeszedłem na rentę, a tu się jeszcze takie 3 lata robiłem jeszcze. Tu się już zaczęli te zmiany wchodzić, ustrój w Polsce, jak to się mówi, zaczęło wszystko dopadać. Słuchaj, ja mam małego dziecka. Któraś była, któraś lekarz, a półroczna była myślicielem. To moja babcia ogłosiła, trzecholatka, ja mam trzylatka, to co się dzieje z okiem. Bo mama nie ma tego, tata też nie ma, a ja tylko. To gdzie? To gdzie?
Nigdy samochodem nie jeździłeś za kierownicą.
Nie, nie. Ja jeszcze je pasażer, o. Tylko nigdy nie jeździłem.
Nikt nie wyjechał, nikt nie zajechał, kurwa, wszystko ładnie, pięknie, nie?
Andrzej, to ja i tak to trochę zobaczyłem, wiesz? O to kultura, nie? Mówiłem, to, że koledzy, to się nie przeklinać.
Obie strony i patrząc w tamtą stronę.
I ten. Zaczęło się robić coraz mniej. Ja trochę ganiać i troszkę to innych odcinka. Jeszcze reszta chłopaków trzeba na to ganiać.
No pies, kurwa, zamiata. Taki można zapierdalać.
Koledzy trochę kultury na tym radiu, co? Bez łaciny proszę.
Bartek, masz rację. Ucz kultury, kultura zawsze nie zaszkodzi. Trzymaj się, pozdrawiam cię serdecznie.
Staję, nie dostaję. I się tak udało. Udało się. To sam słyszałeś. Bartek ucz no. <laughs>
Mobile, mobile, jak tam do Łukowa ścieżka wygląda? Możecie podrzucić jak do Łukowa? Koledzy na Międzyrzeczu ktoś podrzucił? To 602 aktualny był?
Tak. 600 ludzi stoją, słyszałko.
Dzięki ci kolego. W drugą stronę do Mińska nic nie widziałem, Mińsk w stronę Warszawy na bieżąco jeszcze się nie próbował. Dziękować ślicznie, dziękować. Tutaj do Mińska spokojnie, także tam najlepszego powodzonka, miłego dzionka.
Wiesz co? Nie sam Andrzej zastanawiam się, się normalnie, na papierze co jest i spojrzał, jak ona wygląda osobiście. Bo ja mam pisane to wszystko z pamięci, ale jak te uliczki są poukładane między sobą, wiesz. Poprzeczna, półnoletna, wiesz. Bo to ja wiem, jak idzie z pamięci. Z pamięci, jak dojechać i coś. Ale jak ona idzie, w sytości. Słuchaj, poszedł pracownik policji do stacji miejskiej, tam do nich. I ma włączone pasmo moje CD. I słyszał, jak prowadzę. Przecież ten... A, strażnik! I coś zacząłem mówić, jak dojechać. Coś zacząłem mówić po znakach. A ten strażnik mówi, kurczę, ja jeszcze tak codziennie do domu i z pracy, nie, jak on powiedział, do pracy jadę i ja tego znaku nie widzę. To on tu widzi, ale ten policjant do niego mówi, to chyba ty jeszcze świetny. Bardziej jak on. Nie, Bartek raczej jest osoba nie widzi, ale ty całkiem świetny jesteś, no.
A jeszcze Andrzej mi później grozi czasami szoku. Czy się dowiedzą, ja w ogóle nie widzę, a dojeżdża do celu? Wiesz, jak już wiedzą, to już się nie, który trzeci raz przyjedzie, to on już się nie boi. On nie szuka już. Tak, słucham cię, kolego Bartek Siedlce, co ci pomóc?
Mam takie pytanie.